Hejka, witam w pierwszym vlogu. Vloga zaczynamy na cywilu, jak wracałam ze szkoły. Jak przyjechałam autobusem, musiałam iść pieszo potem jeszcze do domu. Jak wróciłam, to zjadłam obiad, miałam chwilę czasu, potem przyszykowałam outfit. Tak się właśnie prezentuje ostatecznie. Tutaj już jedziemy na koniki. Na miejscu poszłam do stajni zobaczyć, jakiego mam konika. I dostałam Flo, którą pierwszy raz w ogóle miałam. Słyszałam, że ona jest mocno do przodu, ale z tego, co widać tutaj na jeździe, mocno nie była do przodu. Tutaj jest filmik z kłusa. Kłus był na dwie strony. Ujęcia są, jak jestem blisko, bo jak byłam dalej, to nie było mnie widać. Tutaj drągi w kłusie. Też na dwie strony. Wiem, że mam problemy z zagalopowaniem, ale na Flo było mi wyjątkowo ciężko zagalopować. Tutaj widać jakieś urywki z galopu. Jak już się udało zagalopować, galopowało się mega fajnie. Nawet udało mi się przez moment jechać pełnym siadem, bo plecy mnie trochę już bolały. Były też różne inne ćwiczenia, ale niestety nie mam nagrane. Był kłus ćwiczebny, były zagalopowania, cofania, ale tego już nie mam. To tyle, dzięki za oglądanie, pa!